Hej kochani, witam Was w kolejnym filmiku z pozdrowieniami. Ze zdrapkami, z pozdrowieniami. Dzisiaj kolejny filmik. Dzisiaj też nagrałam ten filmik właśnie z tą zdrapką z numerem 4. No, zobaczcie sami, ja tutaj wam już nie pokazuję, żebyście mieli niespodziankę, jeśli oglądacie ten filmik, a wcześniejszego nie oglądaliście. I dzisiaj znowu będą pozdrowienia. Więc co, żeby nie przedłużać, to zaczynamy. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i tak no. Dobra. A jutro, kochani, bo dzisiaj jednak postanowiłam, że nagram dwa filmiki z zdrapką. W każdym filmiku będzie po jedna zdrapka, a w niedzielę, jutro, też będą dwa filmiki z krzyżówką. Także tak no. Dobra, to zaczynamy. Lecimy z tym koksem. I pierwszą naszą literką będzie literka I. No to mamy w bonusie zasiew. No to jest I. Ja jeszcze trochę przybliżę. O. Teraz jest dobrze. I tak, aronia. No właśnie. Dopiero co ja mówiłam, że dopiero mówiłam o pozdrowieniach. A, dobra. To i tak nikogo nie pozdrowię, bo nie ma nikogo właśnie. No i to mamy aronia, taksi, piec, kapiszon, afisz i to tyle. Druga krzyżóweczka, burmistrz, Maciej i tutaj armia.
Druga litera to literka H. Tutaj chyba raczej też nic nie będzie. No nie, niestety. I szukamy litery H. Gdzie są literki H? Ochota. I to tyle. Druga krzyżóweczka. No nie widzę. Najwyżej się gdzieś kiedyś znajdzie. Kiedyś się znajdzie. No i mamy literkę N. I pozdrawiamy. Pozdrawiam Natko Drapiemy, Niule, i Niule ze Szczecina. Dwie osoby. Natko Drapiemy i Niule ze Szczecina. Dobrze, to szukamy literki N. Tutaj mamy literkę N. Aronia. Tutaj. I obok tutaj. Kolejna. I tutaj jeszcze. Chyba ostatnia. Druga krzyżóweczka. Jazon. Tlen. I obok mamy kolejną literkę N. Tutaj. I to tyle. Kolejną literką będzie literka Y. No tutaj to na pewno nikogo nie pozdrowię. To gdzie my mamy literkę Y? Literkę Y mamy. Nie widzę tutaj nigdzie. A tutaj?
Tutaj jest literka Y. O. Proszę bardzo. Ale więcej nie ma. Nie ma, nie ma niestety. Mamy literkę F. I pozdrawiam. I pozdrawiam fankę lottową. Pozdrawiam fankę lottową. Szukamy literki F. Mamy elf. Afisz. Druga krzyżóweczka. Gdzie się ukryły te literki? Nie ma? Nie ma. Kolejna literka. To literka E. No to pozdrawiam Ewelinkę Lisowską. Dobrze, i szukamy. O, tutaj mamy w bonusie E. A tutaj w krzyżóweczkach jest w elfie. Elf, piec. Pieczara. Brew. Partner. I druga krzyżóweczka. Dekret dwa razy mamy. Dalej, dalej, tutaj. Brema. Maciej. Tlen. Ciekawa jestem, czy tutaj w tej krzyżóweczce będzie jakaś wygrana. No chociaż ten zwrot. Kolejna litera to litera C. Literka C. No niestety galarety, ale no niestety no nie mam <laughs> kogo pozdrowić. Dobrze. Szukamy literki C. Piec, to nam brakuje tylko literki P. Pieczara. Kapiszon.
Pad. A nie, zobaczcie, pie. Co ja robię? Co mi do głowy przyszło, że je drapię P? O, masz. Jezu, co mi do głowy przyszło? Dobra, no. O matko, przecież ja C drapię. Ja nie wiem, co mi w ogóle do głowy przyszło, że ja drapię P. O ludzie. O ludzie. C. C, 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 C. Drapiemy teraz C, a nie P. Ja nie wiem w ogóle, co mi do głowy przyszło. Maciej. Ja nie wiem. Tutaj. <laughs> Dajcie spokój, normalnie. Ja nie wiem. I kolejna literka to literka G. No to szukamy tej literki G. Gdzie jest literka G? Iga i Agata. I to tyle. Druga krzyżóweczka. Literkę G mamy, czy nie mamy? Nie mamy? No nie mamy. Ajajaj. Dobra. O, a ja zapomniałam. G, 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 G. Pozdrawiam Gabi Testuje, Good Luck i Grynielkę. Serdecznie Was pozdrawiam. Dobrze. Szukamy literki R. A R? No nie. Nie, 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 nie. Aronia. Brew. Partner. Dwa razy. Co mi do głowy przyszło z tym literą P? Ja nie wiem. Dobrze. R. Dekret. Burmistrz. Dwa razy.
Tutaj. I tutaj. I jeszcze tutaj. I tutaj. I jeszcze tu. I jeszcze gdzieś. No nie. Teraz drapiemy literkę D. Literkę D. I pozdrawiam Dadziejkę i Mario, Dark Kasię. Drapiemy pierwszy milion oraz drapiemy 100? Drapiemy 100. 100. Setkę, 100. 100. Przepraszam bardzo. To D. Szukamy literki D. Tutaj pad. Dno. I chyba to tyle. Dekret. D, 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 D. Nie ma D więcej. Teraz nie. No to X nie. I nie kojarzę, żeby gdzieś było. Mamy literkę M. No i przy literce M. Dobrze, jesteśmy. I pozdrawiam Maciej na YouTubie, Majorex, Małgorzatę Rojek, Mega Zdrapki, Make-upa Make-upowskiego, Mary i Mario, Mary, Moje Życie w Polsce, Monia Wenel oraz Monika Fac. Pozdrawiam Was wszystkich i szukamy M, M, M. Mali. I chyba to tyle. I tutaj burmistrz. Brema. Czy tutaj ja coś wygram w tej krzyżówce, czy nie? Oto jest pytanie. Maciej. I to tyle. Teraz, no nie, no ludzie, no V. O, To W. No, zasiew będzie w bonusie. I tak, gdzie my mamy tutaj W? Brew, no to nam brakuje B. I to tyle. Teraz tutaj W, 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 W. Mamy tutaj W. Ciekawa jestem, czy będzie tutaj coś. Znowu nam brakuje B. Dobra. Dobra, dobra. A ja pozdrawiałam kogoś? Czy my mamy w ogóle? A nie, nie mamy. Nie. Dobra. Teraz literka O. O, O, O. No nie, tutaj też nikogo nie pozdrowię. Aronia. Brakuje literek A. Stos. Kapiszon. Ochota dwa razy. Ornat. Dno. Brakuje N. Nie było N? Było N. O, to mamy słowo. N. Dno. Dobra. I szukamy literki O. Oko, brakuje K. Sola. Azot. Dobrobyt. Dobra, szukamy. Nie szukamy, tylko kolejna litera to litera. O, proszę, mamy literkę A. Mamy literkę A, kochani. No to zostały nam w bonusie dwie literki, a dokładnie to Z i S. Musiałam już przerwać, bo już miejsce na pamięci się kończyło.
A. O, mamy Aronię i dno. Aronia i dno. No, coraz większe są te. Coraz większe mamy szanse na wygraną. Tutaj brakuje w Ochocie A, T, T i w Agacie brakuje T. Mamy Igę. Zobaczcie. Aronia, Iga i dno. Poczekajcie. Ja strząchę tutaj, bo... Dobra. Dno. D, N, O, Iga. I, G, A. Oraz Aronia. A, R, O, N, I, A. No super! Ekstra, no powiem wam, że się cieszę bardzo. Dobra, drapiemy to A. Afisz. Agata? <gasps> Mamy czwarte słowo. A nie. Boże, przecież T nie ma. Ej, Gosia, Gosia, myśl, normalnie myśl. Czy B było? Nie, nie było B. Już się mylę, już się mylę, już się mylę. Dobra, lecimy z drugą krzyweczką. Lupa. Sola. Jazgot. Tutaj. Maciej, brakuje J. O, mamy słowo armia. Ale to nie daje nam wygranej. Tutaj aparat dwa razy. Raj. Brema. Jeszcze gdzieś? Chyba raczej nie. Dobra. A ja nie pozdrowiłam nikogo. O, zapomniałam. Pozdrawiam Alicję w Krainie Zakupów, Aleksandrę Pawlak, Aga Drapie, Ania Zrapowicz, a i Anię Zrapowiczka. O, dobrze. No to co? Drapiemy przedostatnią literkę, którą jest U. No niestety nikogo nie pozdrowię. Bonusu nie będzie, a w bonusie było stuwa była. A tutaj jest Z. No to już od razu zdrapmy Z. I pozdrawiam Zadrapana, Zazdrapkowani, Zdrapki Artura, Zdrapki Fizji, Zdrapkomistrz, Zdrapkowa Para, Zdrapunia i... A nie, życiowy doradca to jest na rzecz, ale że tutaj ż nie występuje w krzyżówkach, to pozdrawiam również życiowego doradcę. Dobrze, to drapiemy U i Z. Kapiszon. Tutaj się nie liczy, bo nie ma P. No właśnie, bo by było. U i Z. Afisz, no to nie ma S. I to tyle. Dobra. I druga krzyweczka. Lupa. Azot. Brakuje T. Rum. Mamy drugie słowo. Burmistrz. Jazon. Czy było litera K? Nie, nie była K. Czego my szukamy? U i Z. Dobra. U i Z. No nie, niestety, no. A, tutaj jeszcze. Izba. I tyle. Dobra. Kochani, robimy szybko podsumowanie, bo... A, tylko zdrapię tutaj. No jest, zwrocik, jest. Jest BBB. Robimy szybciutko podsumowanie. Robimy szybciutko podsumowanie. Bonusu nie było, bo brakuje litery S. Ale. Tutaj nie patrzcie na to P, bo się pomyliłam. Ale tak, mamy słowo aronia, iga i dno, czyli mamy 5 złotych. Mamy zwrocik, także fajnie, bardzo fajnie. Ja Was zapraszam jutro w niedzielę. Jutro w niedzielę będą kolejne dwie zdrapki. Proszę bardzo, żeby nie było jutro. Jutro będą zdrapki, też krzyżówki z numerami. Z numerami 6 i 15. No i bonusy to będą Tuczno i Orlean. Żeby nie było, to Wam pokazuję te zdrapki dwie. I tak no. To co? To ja się z Wami już żegnam. Poproszę o łapeczkę w górę. Poproszę o łapeczkę w górę, o komentarz. Jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, to bardzo Cię proszę o zasubskrybowanie. I co? I do zobaczenia! Widzimy się jutro w niedzielę. Pa, pa!